Cześć, witam Was ponownie. Mam dzisiaj specjalnego gościa i to będzie specjalny odcinek o bardzo specjalnym komiksie. Ale może po kolei. Jest ze mną Łukasz Maciejewski. Łukaszu, powiedz coś o sobie.
Witam Was bardzo serdecznie. Jestem absolwentem Wydziału Matematyki U W i podczas studiów miałem przyjemność chodzić na zajęcia do Przemka.
Tak się składa, że po studiach absolwenci opuszczają mury uczelni, ale zazwyczaj gdzieś tam później nasze drogi się przecinają. Tak było też w tym przypadku. Spotkaliśmy się z Łukaszem kilka lat temu na super ciekawym wykładzie Uczę, bo lubię. Wykładzie o pasji do nauczania.
W wyniku tego spotkania e, powstał komiks W pogoni za nieskończonością. Wielu z Was pewnie kojarzy ten przebój.
Hit.
E, I gdzie dwoje naszych bohaterów, Beta i Bit, e, poszukują nieskończoności w różnych dziedzinach: e, matematyce, informatyce, fizyce, astronomii czy nawet filozofii.
Ale to jest przeszłość, bo teraz mamy coś nowego.
Tak jest. Mamy coś nowego i mamy drugą część komiksu W pogoni za nieskończonością.
Nowa historia.
Ona będzie dotyczyła szeregów.
Gdzie jest nóż? <laughs> Tam jest nóż.
Robimy teraz unboxing. Słuchajcie, tysiąc sztuk komiksów do nas dotarło z, druka- z drukarni. Były jakieś przestoje, ale, ale w końcu są u nas, więc otwieramy.
To jest ta chwila. O, wykresy powstawały bardzo długo. Historia jeszcze dłużej.
Tak.
A teraz możemy zobaczyć, co jest w środku.
Dobra, udało się otworzyć.
A, przyjrzę się tym nowym egzemplarzom.
O, okładka tak wygląda.
W pogoni za nieskończonością szeregi.
Hmm.
Słuchajcie, główną historią tutaj jest nieskończone dodawanie. Jest to paradoks, który dręczy ludzkość od starożytności. Czy można dodać nieskończenie wiele elementów i otrzymać skończoną sumę?
Hmm.
<laughs> Okazuje się, że można. Ten komiks jest podzielony na dwie części. W pierwszej części znajduje się ilustrowana opowieść o tym, jak Beta i Bit przeżywa pewną przygodę. Musicie przeczytać sami. Um, a później ta przygoda jest rozwinięta w części książkowej, gdzie pokazujemy szeregi. Szeregi to materiał, który czasami jest omawiany w liceum, czasami podczas studiów. Tutaj znajdziecie przedstawienie tego tematu w, mam nadzieję, przystępnym języku.
Hmm. Na końcu e, mamy zadania, e, z którymi możecie się zmierzyć. E, one są podzielone tematycznie, e, nawiązują do tych e, zagadnień omówionych w komiksie, ale również w części opisowej komiksu.
Czekamy na wasze komentarze. Jesteśmy strasznie ciekawi, co myślicie o tej historii, ale też o zadaniach, czy będą dla was proste, trudne, czy wymagają pomocy, czy są przystępne. Dajcie nam znać. Link do zadań i link do materiałów znajdziecie poniżej w nagraniu.
Hmm?
Ale to nie wszystko.
Słuchajcie, na ostatniej stronie zaprezentowane są inne komiksy z tej serii.
Znajdziecie w tej serii zarówno um, taką książeczkę Wykresy Unplugged o tym, jak tworzyć wykresy, jak i wprowadzenie do uczenia maszynowego, jak i też um, historyjkę dla dzieci, w jaki sposób zważyć linijką psa i gdzie tam jest statystyka.
Czekamy na Wasze komentarze. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.